Cześć i cześć i znowu witam was w kolejnym vlogu, którego dawno już nie było i wyłaniam się z ciemności do jasności, ale się wyłoniłem znowu, ja cię nie mogę, jak ja się po prostu wyłaniam, to normalnie aż Russel się boi. Wiecie, ja nie będę wam go teraz pokazywał, bo on teraz taki dziwny, tak dziwnie się na mnie patrzy, jakby chciał mnie normalnie zjeść albo zabić, więc w ogóle nie będziemy do niego podchodzić, nie. Nie teraz, może... Jezu, jak on się na mnie patrzy, to było niesamowite, po prostu czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czekajcie. Widzicie? Widzicie to? Nie wiem, nie wiem, pewnie nie widzieli, pewnie nie widzieliście, no bywa, no. A to już nie moja wina, że wy nie widzi... Nie moja wina, że nie widzieliście. Po prostu tak się zdarzyło, że po prostu nie było widać i tak to już bywa, no niestety. Tak to już bywa. Więc yy, właśnie, więc chyba sami rozumiecie, o co, o co mi chodzi, prawda? Dzisiaj idę sobie do kina na Kapitana Amerykę trzy D. Podobno trzy D jest fajne, tak tutaj przynajmniej pisał, że pisał, że niektóre, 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 niektóre osoby pisał, że, że trzy D jest naprawdę, jest naprawdę fajne, ale czy to jest prawda, nie mam zielonego pojęcia. Eee, nie wiem, czy warto. Czasami, na, czasami do kina na, na takie T nie jest warto iść na trzy D. Na przykład na Hobbita bodajże pierwsza część była naprawdę genialna, a druga część tak zbytnio tych efektów bodajże nie było widać, co, co nie wiem, czy to jest prawdą, szczerze mówiąc, bo nie byłem. Eee, dlaczego na mnie krzyczysz? Nie krzyczysz? No to dobrze, to nie krzycz. Dziękuję. Eee, mam tutaj drugi odcinek też Goat Simulator. O, to jest bardzo, to bardzo fajne, tak, dziękuję, drugi odcinek. To jest dokładna kontynuacja tego, co skończyliśmy. Przestań się na mnie drzeć, Jezu! Się drze i drze, no i ja nie mogę po prostu, no. Czego ty ode mnie chcesz? Daj mi jeść! Daj mi jeść! Daj mi, daj mi jeść! Daj mi jeść! Ja jestem głodny bardzo i wodę mi może byś tak zmienił. Bo chyba, chyba tydzień nie zmieniałeś, jakby nie patrzeć, no. No chyba tydzień nie zmieniałeś, no. Wiesz, to jest tak długo, że ja normalnie nie mogę, no. Russell, ja ci nasypałem jeść rano, o, tam nie wiem o której, o siódmej, dobra, no, no to z czego, że to jest już siedem godzin, ale, ale co tam, Russell, jedzenie też, picie też masz, wszystko masz, ja nie wiem, on ciągle, on ciągle miauczy. Ostatnio jakoś taki w ogóle nie je tego, co ma w misce, a jakoś przytył z tego, co zauważyłem, strasznie przytył. No popatrzcie tylko na niego, no gruba się z niego zrobił niesamowity po prostu, no. No nie wiem, jak to w ogóle możliwe, ale no, już, już tak to bywa z takim, z takim kotem, który, który żre tyle, ile mu się nasypia, a takich kawałków po sobie nie zjada malutkich takich. Daję mu takie duże kulki, a, a kawałków takich maluteńkich on po sobie nie zjada. No i dlaczego? No nic, nie wiadomo. Nie wiadomo, po prostu taki grubasek z niego wyrósł teraz. Nie jestem gruby! Ty jesteś gruby! Ty jesteś gruby! Nie ma, nie, nie waś się mówić. Nie, ja, ja jestem gruby! Nie weź się mówić tak. Dobra, przepraszam, nie chciałem, ja naprawdę nie chciałem, Russell, już, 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 wszystko będzie dobrze, tak? Wszystko będzie dobrze, ojeju, ojeju, wszystko będzie dobrze, ale wszystko będzie dobrze. Nie no, ale tak naprawdę to, co ja jeszcze mogę wam powiedzieć? Dzisiaj, w sumie tak, wczoraj nie było live'a, bo ja myślałem, że wczoraj jest środa, więc... Sorka, ale no dobra, e, dzisiaj idę do kina, to już mówiłem, dzisiaj jeszcze będzie Cry of Fear, genialny odcinek, tak, tak przynajmniej mi się wydaje, że naprawdę będzie fajny odcinek. Co ty Russell tutaj wyprawiasz? Co ty, co ty ćwiczysz, chłopie? Co ty, co, co ty ćwiczysz?
Odcinek mam nadzieję, że będzie genialny. Przynajmniej według mnie jest bardzo fajny. I tak samo w sumie następny, poniedziałkowy, będzie naprawdę fajny. Więc czekajcie, czekajcie z, niecierpliwo- z niecierpliwością, bo naprawdę jest na co. I nagrałem przy okazji jeden nowy odcinek z Happy Wheels, który pojawi się w para para pam pam par para pam pam niedzielę. Powiedzmy niedzielę. Dobra, niech będzie. Mam, mam nadzieję, że to nie będzie niedzielę. Jezu, pięć nieodebranych wiadomości. Ciekawe, co to jest. Polski numer mój. No nie mogę. Yy, powita, powitalny S M M M S. Powitalny M M S. Yy, a tutaj? Unsub forever. A to chyba nawet wiem o kogo. Yy, tutaj siedem kumulacja sto tysięcy złotych. Normalnie wyślij S M S a. Wyślij S M S a za sto złotych, wtedy wygrasz tysiąc złotych. Tak, to są S M S-y normalnie. Nie, niby, niby pisze, że, że jest za zero złotych, a tak naprawdę pewnie jest za dwadzieścia albo trzydzieści albo czterdzieści złotych. O matko. No nie mogę po prostu. U was też tak ciepło jak u mnie? U mnie jest naprawdę ostatnio bardzo zimno, żartuję, jest zimno. Niby słońce, popatrzcie, słońce świeci, widzicie, tam jest słońce, tam słońce sobie świeci, ale jest zimno jak cholera, wiecie? Jest zimno jak cholera, ten wiatr jest taki zimny, jest taki, taki po prostu niedobry, że ojej, no ja nie wiem po prostu co powiedzieć. No a telefon ostatnio tak mi się często wyłącza, że ja po prostu nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Wyślę chyba na normalnie na jakąś reklamację, na gwarancję. Co mi kurde się pajęczyna. Tylko przy oknie stanąłem, już mam pajęczynę na całej twarzy. No niesamowite. Robię sobie pizzę przy okazji, jeszcze wam powiem. O, robię sobie pizzę, bo jestem super i robię pizzę. I właśnie tak ma być. Mhm. A mój kotek chodzi za mną. Chodzi za mną dos- dosłownie wszędzie. Dosłownie wszędzie, wszędzie. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Dobrze, dobrze. Tak, dziękuję. Dobra, ja się z wami żegnam. Nie będę was już zanudzał tutaj niczym. Więc... Kuźwa. Co ja mam pająka na twarzy? Chyba nie. Dobra, chyba nie. Dobra, to na razie cześć i pa i znowu za mną. No patrzcie, znowu za mną <laughs> przyszedł. Wszędzie za mną chodzi. Jak on mnie kocha, jeju. Jak ja cię kocham, dlatego że znowu tak wszędzie chodzę, bo cię bardzo kocham po prostu. Mówiłem, mówiłem. Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie chyba, chyba zaprzeczył dwa razy. Cześć, pa, pa. Psz.